Ach, dzisiaj wolne, nie ma odcinka. Pani lektor w końcu może odpocząć od tych nerdzików i sama sobie pograć w gierkę. Łzy smutku Olka. Kacper Bloński ratuje Menela. Dziwne zjawiska wśród streamerów. Dobroć mokrego z puchara? A Wmusia wyznaje prawdę o Gębiczu. To i wiele więcej już dziś. Zacznijmy od tego, że na Twitchu teraz każdy gra w tą gierkę Kasyno Symulator i ludzie się cieszą, że sobie kręcą za sztuczną kaskę w gierce.
Bawić się, może w kasynie spotkasz mnie.
Nie no, to jest scam! To jest scam!
Jednak inaczej było w przypadku Olka, który ataku depresji dostał po tym, jak lęborski krętacz i oszust Wajsocki założył się o grube siano z Olkiem. Ogólnie sprawa wyglądała tak, że Brusik miał dostać kasę za każdego killa i tracić za każdego deda.
Jeżeli przegra tą grę, to minus 30, to nie jest dużo.
Możemy się razem.
Wiecie, wyobraźcie sobie grę, gdzie on robi jakieś 2,14. Przecież to jest 360 zł plus 150 to jest 510.
Chyba nie mogę
Ponadto przegrana lub wygrana miała dać mu lub zabrać dużą ilość kasy. Olek świetnie sobie radził, zrobił niezłe staty i praktycznie zarobił kupę siana. Lało mu się z dupy i wszedł na wyższy poziom.
Ej, to jest good, to jest good. Dobra, nieważne, jest git.
Uuu.
Zajebiście.
Ładnie Licin zagrał. Niesamowite, nie?
No ja pierdolę.
Jaka jest motywacja pieniężna? Dobra, Urgot RK. Ten Urgot ma downa, kurwa, nie RK.
Bruce.
Co za tepek, gdzie on tepuje?
Tepuję na Barona, bo oni do mnie przyszli. Sol jest na bocie. Go Baron.
Ja pierdolę, Bruce, kurwa.
<laughs>
Bruce, kurwa, Super Saiyan mode.
Boże, jak pieniądze motywują człowieka.
Ale niestety przegrał mecz, co mniej więcej się wyzerowało i zarobił tylko 30 złotych. Apetyt rośnie w miarę jedzenia i jest to prawda, niesiony na plecach przez Overa. Gerberek zwęszył interes i podniósł stawki za kile i dedy, po czym wystartował kolejną giereczkę.
Spami moderator mocny. Znaczy ja mu głowę w tym momencie. Kalkulacje takie są.
Ja się za bardzo będę stresował o takie siano, jak będę grał.
Ja bym chciał z Bruce'em do kasyna pójść, zobaczyć jak on to przeżywa.
Gra, jeden rozegrana Anivia.
Że aktualnie pieniądze są ważniejsze od tej przyjaźni dla Bruce'a.
No dobra, to już nie dodżuj, bo Wysocki mówi, że nie dodżujemy.
<laughs> Ja jestem tu szefem!
No ja zostałem oszukany.
No i tak jak każdy się spodziewał, trafił na Smurfa z Challengera na topie, dostał przekopę i przejebał grę, czyli przepierdolił 580 złotych i dostał kolejnego ataku depresji, wymuszając donejciki od widzów klasyczną już dla niego miną zbitego psa.
Ty!
To co są za dźwięki na Discordzie?
Jak on ma Challengera!
O kurwa.
On ma Challengera na mainie! Ale to, że Bruce ma na takiego gościa 0,3 tylko i wyłącznie, to dowodzi, jak bardzo pieniądze zmieniają przebieg gry.
Stary, ten Rumbel to jest najlepszy gracz, na jakiego grałem przez ostatnie kilka lat.
Nie, no nie przesadzaj, no gdybyś kurwa nie sprawdził tych jebanych LP-ków, to byś tego tak nie myślał.
Aha, to był mój przeciwnik, na którego grałem. Nie wiem. Tak, trochę, no...
Że grałeś na Challengera z poprzedniego.
1100 LP, top 8 Francji.
A skąd wiesz, że to on? Skąd wiesz, że to on?
Bo ma tutaj te konto.
Ja
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Tak, przelałem już. No i to.
Gdy potrzeba siana, zadzwoń do bociana.
Bruce, żyjesz? Powiedz coś.
Over dostał 300 subów, a ty dostałeś chuj do dupy od Wysa i pół wypłaty z maja spierdoliło XD jeba frajer, co opłacił rumpla i dawał 10 euro za każdego killa.
On w to uwierzy, Zara. On naprawdę w to uwierzy. Nie pisz mu tak.
Szczerze? Za taki content zielona karteczka dla Wysockiego, a cały odcinek jest u niego na kanale. Ale czym by był Twitch, gdyby był tylko o gierkach? Do gry na Twitchu doszedł niedawno on, największy, polski, Krashi Kasper Bloński i robi on ekstra streamy, czyli jeździ w bardzo niebezpieczny sposób po drodze, bo czyta czat i w ogóle sprawia wrażenie, że nie zna przepisów.
Nie wiem. No dawaj, dawaj, dawaj ten. Bierz go. Dobra. O! Ups. Sorry, my bad.
Uratował też życie Menelowi. Cała akcja wyglądała tak, że Gwiazdor znalazł nieprzytomnego, majaczącego mężczyznę na drodze. Nie było wiadome, czy to nie jakiś udar. Starszy pan majaczył był nie do zrozumienia i ponoć nie było czuć od niego alko. Więc Krashi zawiadomił karetkę po kilku minutach gadania do widzów.
Gitara? Dać wodę albo coś?
Wodę przynieść?
No.
Co? Wody?
Chce pan wody?
Coś się panu stało, czy pan pijany jest?
Pijany.
Kurde, nie wiem, bo to nie wiadomo, czy to... Czy jakiś wylew też? Nie wiem, ja się nie znam w ogóle.
Nie no, ale dobrze się odzywa.
No właśnie nie wiadomo, czy ten...
A kiedy dzwoniliście?
Leży flacha tu obok jakaś?
No i oczywiście, jak to bywa w takich poważnych sytuacjach, Menel nagle zaczął składać w miarę sensowne zdania i ponoć buchło od niego alkoholem.
Nie z tego, z innego.
Teraz poczułem, no teraz jest ten. Teraz poszło. Gorzelnik.
O, i teraz gadasz i gada.
Teraz gada.
Dobry.
Czekaliśmy 7 minut,
Nie wiadomo było, czy to jakiś ten, ale teraz już pijany widać. Stały?
No dobra, to my lecimy jak już.
Tak. Dobra. Dobrze pani zrobiła, miłego dnia. Kurwa. Ale Kongo, ty.
Co by nie było i tak spoko, że zadzwonili po karetkę, pewnie dali mu kroplówę i wypuścili, a tak to musiałby sam se coś kupić na kaca. Ty! Tak ty! Ostatnio mega mało słupków wpada jakieś marne 17 co odcinek, więc redakcja nie może się rozwijać. Jesteś chyżym człowiekiem niemoralnym bez honoru, jak nie dajesz tu suba, bo sobie obejrzałeś już 7 minut materiału i nadal nie masz suba. Po prostu go kliknij, to twoja crushi do ciebie napisze na Messengerze i będzie z tobą chodzić, jak klikniesz sub. A teraz powiedzmy coś o bardzo dziwnych zjawiskach na Twitchu. Streamerzy wychodzą ze swoich wzorców zachowań. Na przykład 01kac.pl zakończył swoją tułaczkę alkoholową po Polsce, która trwała od bitej śmietanki, streama szczura z flanek i jeszcze dłużej. Wrócił do Niemiec i stał się Jezusem. Tak, stał się Jezusem. Kac, czyli polski Jezus, uzdrowił niepełnosprawnego Klaudiusza na swojej transmisji. AW.
No kuźwa.
Kurwo.
Klaudia.
Dla ciebie to... Dobra. Pierdolny przysiada dla ciebie.
Dla mnie?
Jebać. Tak. Ale powiedz na głos, jebać mikrocypka.
Ja pikole. No to jebać mikrocypka, no kurwa. Wal przysiada, Claudio.
No
<laughs> Ja ty.
No
Dobra, dobra, <laughs> dobra, ty.
Chodźmy w pokoju do kolejnego dziwnego przypadku. I przy leczeniu niepełnosprawnych online to jest jeszcze dziwniejszy przypadek. Rybsonlol po raz kolejny wyszedł z domu. No tak, Artur Gębicz znowu wyszedł z chaty, co już jest którymś z kolei razem w ostatnich 2 miesiącach i jest to zadziwiające, bo nie posilił się on ani w McDonaldzie, ani KFC.
A co, byłeś na siłowni dzisiaj?
Nie, chodzę regularnie, no. Już miałem.
Kiedy byłeś?
I wczoraj.
I co, masz jutro siłownię?
No. Jutro catering już też wjeżdża.
Jutro catering wjeżdża.
Oczywiście płacił za posilek chyżemu łapczywemu wsiurowi Sucharowi. Jezus Maria, że co? Jeszcze dziwniejszy przypadek. Suchar oddaje wszystkie pieniądze ze swojego pay-per-view z dzisiejszego klauta na pieski.
Ty serio przeznaczasz całość z pay-per-view na ten, czy lecisz w chuja?
Nie, no serio, a widzowie od Rybsona też.
Tu sami swoi.
Normalnie będzie wszystko przeznaczane na schronisko Psie Pole pod Krakowem.
A oni wiedzą, że ty ich reklamujesz?
Nie.
Czyli tak by sam sobie brałeś, nie wiedzą o tym.
Sam sobie brałem.
No oni nie chcą na przykład.
Chcą, byłem już kiedyś u nich.
I co powiedzieli?
No i dziękowali bardzo, dostałem dyplom.
Aha.
Znaczy nie ja, dostałem dyplom dla widzów Mokrego Suchara.
Jak to dlaczego? Przecież to najbardziej skąpa osoba, którą nosił polski Twitch, na pewno coś knuje w stylu, że chce po prostu sprzedać ich jak najwięcej i wtedy Clout mu da drugą walkę i więcej zarobi, więc opłaca mu się dać na psy? A może serio po prostu odda to na pieski, bo ma dobre serce? Kij wie, ale to kolejny odstęp od normy. Co by nie byli, to jak już wspomnieliśmy o Gębiczu, to Awmusia znowu go podsumowała i pokazała, jakim człowiekiem on serio jest.
Tak, Cipson ma wstęp zrobiony do kasyn w Los Angeles ze względu na zbrodnie wojenne. Tak, wszystko prawda. Tak.
Dziękuję za donata i Naraesa.